We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to right. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. Don't stop rocking your right to right. We are monsters.
Ach, Gburonson. No niewiarygodne, że jakiś gburowaty troll od księgowości wyrzucił z programu nasze ukochane przedmioty.
No dokładnie, dziewczyno, to jest koszmar. A tak chciałam pokazać światu swoje szczudła.
Wow! Niezłe wejście!
Cześć, jestem Gulajo P. Jellington. Zapraszam na wspaniały show Cyrku de Szyk, czyli festiwalu szaleństw nad szaleństwami. Kto chce ratować sztukę i przy okazji świetnie się bawić? Już w przyszłym tygodniu damy pokaz, jakiego świat jeszcze nie widział. Pamiętajcie, Cyrk de Szyk, niech magia będzie z wami!
Może im pomożemy, też mamy talenty. I szczudła oczywiście.
A ja mam coś dużo lepszego.
Jakieś przedstawienie, tak? Cyrkowe wigibasy. Bezczelność! Te dziewczyneczki chcą ratować swoją nieszczęsną sztukę. I bardzo, ale to bardzo mnie to zdenerwowało. Wysoka Rado! To istna samowolka na terenie szkoły!
I co rada ma pańskim zdaniem postanowić?
Ma zabronić, zakazać, wyrzucić, w życiu nie pozwolić.
O nie, stać! Ja protestuję! Moje dziewczęta same wyszły z inicjatywą, ponieważ kochają sztukę. Proszę im pozwolić na ten jeden występ!
Kiedy te smarkule łamią zasady!
Dobrze, niech będzie. Dziewczęta mogą wystąpić, ale ma to nastąpić dzisiaj i mają czas do północy. Jeśli nie zdążą zebrać odpowiednich środków, kończymy dyskusję.
Ale dzisiaj? Przecież występ miał być w przyszłym tygodniu. Żadna z nas nie jest jeszcze gotowa.
Jak to nie? Mów za siebie, koleżanko. Ja tam jestem gotowa jak nigdy.
Przykro mi, Franki, nic nie poradzę. Rada niestety postawiła sprawę dość jasno. Wiecie, huknęli młotkiem, nie było dyskusji.
No nic, to nie mamy wyboru. Przedstawienie, jak to mówią, musi trwać.
Wierzę w was, moje kochane, wierzę z całego serca. Może pokażecie mi, co tam macie.
Zobaczy pani, będzie strasznie cudnie. Zrobiłam im przyspieszony kurs z cyrkowości. Cyrk de Szyk.
Coś niebywałego!
Honey, co ty wyprawiasz? Jeszcze nie skończyłam. Jej, no przepraszam. Strasznie mi się plączą te wszystkie liny. Honey, uważaj!
No, a kto tu rozrzuca pudełka?
Przepraszam, kochana. Oj, tadam!
Przyspieszony kurs, tak?
Też chcemy się pouczyć. Pokaż nam coś ciekawego.
W sumie im więcej, tym weselej.